Niektórzy w ogóle już nie wiedzą, że było rybołówstwo, nie? I ja je wskrzeszam w swoich gawędach, w różnych rzeczach. Robię teraz, przygotowuję filmy o rybołówstwie, bo mam materiał nakręcony w swoich latach, kiedy pływałem. Dość przyzwoity jak na amatorskie warunki. Nie? I już y, będzie to, y, trzy filmy takie robię o rybołówstwie, żeby został jakiś ślad, bo ja dysponuję chyba największym y, archiwum fotograficznym rybołówstwa w Polsce. Nie ma nikt tak, tak dużo. Ja mam kilkadziesiąt tysięcy zdjęć z rybołówstwa y, i y, chciałbym, żeby to gdzieś, gdzieś zaistniało. Zresztą parę wystaw miałem na ten temat i bardzo chętnie mówię o rybołówstwie, propaguję to, co było, bo to były wspaniałe czasy i byli wspaniali ludzie, nie? I dzisiaj możemy ich wspominać. Ja byłem człowiekiem, który się przywiązywał bardzo do statku i moim takim sztandarowym statkiem był Syriusz, na którym w zasadzie zasadniczą, główną moją karierę rybacką spędziłem jako kapitan, bo wcześniej to były inne statki różne, ale kapitaństwo moje to jest Syriusz i później Altair. I to był ostatnim statkiem moim był Altair, prawda? A przez szereg lat, głównie całą tą książkę moje Beringa, ja piszę o Syriuszu, prawda? I moje rybołówstwo jest na Syriuszu. Później z rybołówstwem miałem do czynienia, będąc superwizorem w filmie Yukong na Dalekim Wschodzie, na Ochockim i morzach przyległych, gdzie, gdzie e, e, też miałem styczność z rybołówstwem, bo je obsługiwałem. Więc spotykałem się z kolegami, byłem na ich statkach, dobijali do mnie, czy ja do nich, różnie to bywało. Aczkolwiek tam obsługiwałem wszystkie floty, jakie tam pływały. I koreańskie, japońskie, rosyjskie, amerykańskie. E, więc e, nawet Chińczyków, którym sprzedaliśmy swoje statki e, e, dalmorowskie w części i oni później tam się pojawili. I też ich obsługiwałem, więc miałem okazję spojrzeć na rybołówstwo z boku. Nie będąc w rybołówstwie, obsługiwałem je i widziałem, co się dzieje. I przeżywałem razem z tymi kapitanami dobre i złe czasy. Na Labradorze czy na Beringa to przecież nie było dziesięć statków, tylko setka statków, prawda? Pamiętam konwój lodowy, gdzie brało sto dwadzieścia statków w nim udział. Więc na, na Barentsa tutaj na, na Dorszu, pamiętam zimą, pod granicą wiecznych lodów, gdzie już ciemno się robiło, Było sto trzy statki na, na radarze. Ja mam zdjęcia, robiłem, bo wykładam bezpieczeństwo żeglugi, więc mnie interesowały takie rzeczy już wcześniej i sobie przygotowywałem za młodych lat materiał do przyszłych jakichś takich rzeczy, które potrzebowałem. To mam zdjęcia, gdzie na zakresie sześciu mil jest siedemdziesiąt pięć statków, a tu pod e, e, Spitsbergenem miałem sto trzy statki na sześciu milach. Każdy łowił i każdy miał tysiąc pięćset sprze- metrów sprzętu za rufą i wszyscy się mijali bezpiecznie i nie łowili. W Izbie Morskiej było tak, że myśmy z kapitanem Wojciechowskim przygotowali taki materiał, żeby pokazać, że przepisy nie są do zastosowania dla rybołówstwa. Dlatego, że przepis mówi, że statek powinien, jak zobaczy drugi statek na pięciu milach, zacząć manewr e, omijania czy e, rozejścia się. I myśmy pokazali zdjęcia, gdzie jest siedemdziesiąt pięć statków na sześciu milach i proszę mi powiedzieć, jak się rozminąć zgodnie z przepisami. Jak nie możemy być, kiedy my jesteśmy dwieście metrów jeden statek od drugiego, prawda, mijamy się burta w burtę, jeden, dwa, trzy kable i, i to musi starczyć, prawda. A jeszcze były lody, jeszcze góry lodowe i jeszcze mgła, prawda. Więc oni powiedzieli, to wy jesteście cudotwórcami albo wariatami. Byłem też takim autorem e, e, pewnych awantur rybackich i e, zawsze mam tą satysfakcję, że nas zaczynali e, uczyć rybołówstwa Holendrzy, nie? Prawda? Czyli przychodzili szyprowie holenderski, którzy notabene odwracali się plecami, jak robili ćwiartki czy tam sieci, prawda? Nie? Żeby Polacy nie podejrzeli, jak oni to robią. A później ja dowodziłem holenderskimi statkami pod e, holenderską banderą i ja byłem kapitanem, więc to było zamknięcie koła holenderskiego, to moja awantura holenderska, gdzie, gdzie polski kapitan dowodził holenderskim statkiem za zezwoleniem królowej holenderskiej i parlamentu, bo takie były wtedy przepisy, że nie mógł dowodzić obcy holenderskim statkiem narodowym pod banderą. To było specjalne zezwolenie.